Cześć, z tej strony Mieszko Służewski, możesz mówić na mnie Manfredi. Zapraszam Cię na Brodate Dźwięki. Witam Cię w kolejnej części cyklu Jak zagrać na harmonijce ustnej, a w dzisiejszym odcinku utwór Bella Ciao. Jest to chyba najbardziej znana pieśń antyfaszystowska na świecie. Utwór powstał w 1942 roku we Włoszech. Został napisany do włoskiej pieśni ludowej, do włoskiej melodii tradycyjnej. Autor utworu jest nieznany. My zagramy ten utwór na harmonijce ustnej w tonacji C-dur. Będziemy grali to w czwartej pozycji, czyli w tonacji A-moll. Zagram teraz ten utwór z metronomem w wolnym tempie, średnim i trochę szybszym. Pod spodem masz taby i zachęcam Cię, abyś zagrał, abyś zagrała to razem ze mną z tymi tabami. Mam nadzieję, że w ten sposób uda Ci się nauczyć tego utworu. Będę grał ten utwór w górnym rejestrze, ponieważ tam nie ma żadnych obniżeń. Na końcu bonusowo dorzucę jeszcze taby w tym dolnym rejestrze, tak jak to zagrałem na początku. A jeśli pod tym filmem pojawi się 500 łapek w górę, podpowiem, że jeszcze pod żadnym filmem tyle się nie pojawiło, to przygotuję do tego utworu podkład. Nagram go tutaj w moim studio i udostępnię Wam na kanale YouTube. Więc zachęcam bardzo do zostawienia łapki w górę. A teraz jedziemy z tematem. Jeszcze tylko wspomnę, utwór ten zaczyna się z przedtaktu. Zaczynamy go po 3, tak jakby na 3 i raz, dwa, trzy, ta, ta, da, ta, da. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
Easy, nie? Zwiększmy trochę tempo. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Ok. I na koniec w tym samym tempie, w którym to zagrałem na początku, razem z tym brodatym zespołem. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Jeśli chodzi o ten utwór, to myślę, że to by było na tyle. Dodam, że ten utwór można znaleźć w naprawdę bardzo wielu wersjach, wielu artystów ten utwór nagrywa. Ja bardzo polecam wersję, którą zrobił Tom Waits razem z Markiem Ribotem. Moim zdaniem to chyba jedna z fajniejszych wersji, naprawdę warta uwagi, więc zachęcam do sprawdzenia. Może tu poniżej gdzieś dorzucę link do tego nagrania. Jeśli natomiast podobała Ci się ta wersja, którą zagrałem na początku, ta wolna, zagrana oktawę niżej, to bardzo zachęcam Cię do nauczenia się obniżeń. Ja ją zagram tutaj jeszcze raz, pod spodem masz taby z obniżeniami, a jeśli jeszcze nie umiesz obniżeń, pod spodem znajdziesz link do zagrywek harmonijkowych, ale jak się tam zapiszesz, to dostaniesz powiadomienie, ponieważ przygotowuję właśnie kurs obniżeń. Pojawi się za prawdopodobnie jakieś 2 czy 3 tygodnie, więc może już tam jest link do kursu obniżeń, a jeśli nie ma, to jest link do zagrywek, możesz się tam zapisać i dostaniesz informację, jak tylko kurs obniżeń się pojawi. A teraz zagrajmy to oktawę niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
I tak ten utwór brzmi oktawę niżej. Mam nadzieję, że podobała Ci się ta lekcja z tym utworem. Daj znać w komentarzu, jaki utwór mam przygotować w którymś z następnych odcinków. I to tyle na dzisiaj. Trzymaj się, cześć. Harmonijki w dłoń.